Karolina Gilon, znana gwiazda Polsatu, stanęła przed trudnym wyborem: bezpieczeństwo dziecka czy ukochane koty. Po agresywnych zachowaniach Puszkina i Nowego wobec synka Franka musiała znaleźć im nowy dom. Wzruszająca historia podzieliła fanów, co jest ważniejsze: odpowiedzialność za zwierzęta czy dobro rodziny. Karolina Gilon, znana przede wszystkim jako osobowość telewizyjna związana z Polsatem, postanowiła otworzyć się na swoim Instagramie, dzieląc się bolesną i emocjonującą historią. W emocjonalnym nagraniu opowiedziała, jak z wielkim ciężarem na sercu została zmuszona do oddania swoich dwóch ukochanych kotów. Te miały skomplikowanie reagować na nową sytuację życiową, czyli pojawienie się małego dziecka w domu. Koty Puszkin i Nowy, dotychczas stali domownicy, zetknęły się z nowym członkiem rodziny, małym Frankiem, bardzo niespodziewanie i agresywnie. Reakcje społeczne na tę decyzję Karoliny są podzielone. Część internautów zgadza się z decyzją, argumentując, że bezpieczeństwo dziecka musi być priorytetem. Inni jednak wyrażają opinię, że może sytuację dało się rozwiązać inaczej, uważając gwiazdę za zbyt impulsywną. Młoda mama, będąc w emocjonalnym zamieszaniu, opisała szczegóły sytuacji. Jak sama mówi, jej serce jest pełne smutku i żalu. Karolina Gilon kilka miesięcy temu doświadczyła narodzin swojego pierwszego synka, Franka, co samo w sobie było dla niej przełomowym i radosnym wydarzeniem. Jednak w wyniku tej zmiany struktury rodziny doszło do nieoczekiwanego konfliktu. Koty, które do tej pory były jej nierozłącznymi towarzyszami, zaczęły wykazywać nieakceptowalne zachowania wobec dziecka. W jednym z bardziej dramatycznych momentów opowieści Karolina wspomina, jak dźwięk płaczu jej syna uruchomił u Puszkina nieprzewidywalną agresję. Zwierzę w przypływie złości ruszyło do ataku w niewytłumaczalny sposób. Według relacji Gilon, Puszkin wskoczył z drapaka, który był dla niego często wybieraną kryjówką, prosto do łóżeczka malucha. Widząc to, Karolina natychmiast wpadła w panikę. W jej wspomnieniach pozostało to jako traumatyczne przeżycie, które wywołało u niej silne reakcje emocjonalne i nieustanne stany lękowe. Zrelacjonowała, że natychmiast zabrała Franka do sypialni, zamknęła się tam, nie potrafiąc opanować płaczu i szoku. Była to dla niej trudna decyzja, ponieważ przez długi czas ona i jej mąż starali się przyzwyczaić koty do myśli o nowym członku rodziny. Niestety, ich skomplikowane starania nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Instynkt chronienia dziecka okazał się być ważniejszy. Karolina i jej partner po burzliwych naradach postanowili powierzyć ukochane zwierzęta opiece siostry znajomej. Gilon wyznała, że codziennie odczuwa brak Puszkina i Nowego, czując ogromną nostalgię za ich obecnością. Wyznała, że choć decyzja była ekstremalnie bolesna, wierzy, że nie miała innego wyjścia, mimo że teraz jest przygotowana na krytykę i negatywne opinie otoczenia.
Obecnie gwiazda stara się odnaleźć równowagę, pogodzić się z zaistniałą sytuacją i patrzeć w przyszłość. Decyzja Karoliny Gilon, by rozstać się ze swoimi zwierzętami domowymi, wywołała żywą polemikę wśród internautów, dzieląc ich opinie na dwa wyraźne obozy. Część osób przekonana jest, że odpowiedzialność za posiadane zwierzęta to obowiązek, który powinien być ściśle respektowany, niezależnie od pojawiających się trudności życiowych. Z tego punktu widzenia nie sposób ot tak, bez namysłu, oddać zwierzaka, mimo że sytuacja może wydawać się wymagająca. Przeciwna grupa uważa jednak, że nade wszystko w życiu powinno liczyć się dobro dziecka, którego potrzeby muszą być priorytetem dla rodziców. Tego rodzaju dylematy etyczne i praktyczne odzwierciedlają się w licznych komentarzach pod postami celebrytki. Podobny problem napotkali również Dane i Daniel Majewski. Ich suczka o imieniu Didi przejawiała agresywne zachowania w stosunku do ich małego synka. Mało tego, różnorodne próby korekty zachowania psa, w tym specjalistyczne szkolenia, nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. W tej sytuacji behawiorysta, który zajmował się przypadkiem Didi, uznał go za skomplikowany i trudny do rozwiązania. W związku z tym zdecydowano się na umieszczenie psa pod opieką najbliższych członków rodziny, dziadka i babci ze strony Dane. Dodatkowo ujawniło się, że agresja Didi jest skierowana nie tylko na małego chłopca, ale także na inne psy, co jeszcze bardziej komplikowało sytuację. Teraz, w nowym środowisku, pies będzie kontynuował proces szkoleniowy. Jeśli zmiany w jej zachowaniu będą pozytywne i zauważalne, to być może suczka Didi wróci do znanych influencerów. Tego typu historie pokazują, jak złożone i emocjonalnie trudne decyzje dotyczące zwierząt domowych mogą wpływać na otaczających nas ludzi i ich codzienność. Źródłem tych informacji jest profil na Instagramie Karoliny Gilon, który zgromadził wiele opinii i reakcji.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.